Cześć, witajcie. Dzisiaj Wam chciałem pokazać mój nowy nabytek, czyli skrzynkę narzędziową firmy Yato z szufladami, czterema szufladami i schowkiem u góry. Ale na początku y, chciałem podziękować y, subskrybentom, którzy już ze mną są. Jest Was stu siedemnastu. I oczywiście standardowo zachęcam do subskrypcji, ponieważ będzie dużo y, filmów. Mam dużo pomysłów na filmy i myślę, że będą one coraz lepsze. A wracając do skrzynki, to pierwsze, co mi się rzuciło w oczy, raczej bardziej w rękę, jest waga skrzynki. Jest ona ciężka. No, waży tak około siedmiu, może do dziesięciu kilogramów. Jak jeszcze ją się zarzuci narzędziami ręcznymi, które też swoje ważą, to myślę, że czterdzieści pięćdziesiąt kilogramów będzie. No ale no to jest taka wada. Druga taka dość istotna rzecz, ona jest wykonana cała z metalu i są na niej luzy. No chyba tego się nie da uniknąć. I podczas transportu w samochodzie, jak ją tutaj przewoziłem, to była pusta oczywiście, to po prostu no odgłosy, które ona wydaje. Kabina w miarę jest wygłuszona, ale no niestety hałasuje na jakichś nierównościach. No ale to są takie małe problemy, myślę. Ciekawe jak będzie, jak ją się załaduje, ale dobrze, przechodzimy dalej. Żeby w ogóle otworzyć te szuflady, na razie są zablokowane, to musimy otworzyć tutaj ten schowek u góry i teraz tutaj jest taki mechanizm, który tam wchodzi i teraz spokojnie możemy to wyciągnąć, znaczy otworzyć każdą z szuflad. Szuflady też są wyjmowane, za chwilę Wam pokażę. Tutaj są takie jakby jak w standardowych szynach kulowych, takie zapadki, o, już wyciągnąłem jedną. I można je po prostu wyjmować i zamieniać albo przekładać do innej takiej samej skrzynki. Więc to też jest fajny plus, myślę. Może z tego skorzystam. Skrzynka kosztowała niecałe trzysta złotych, zakupiona przez Allegro, ponieważ nigdzie nie widziałem w żadnym sklepie, a podoba mi się ona, ponieważ te szufladki są takie płytkie, można tutaj drobiazgi schować, takie narzędzia podręczne, które na co dzień się używa.
I, i to jest właśnie taki plus, nie trzeba nigdzie tam grzebać głęboko, żeby coś znaleźć. Mój pomysł jest taki na tą skrzynkę, że popakuję tutaj narzędzia tematycznie. U góry będą takie najbardziej użytkowane jakieś śrubokręty, wkrętaki, klucze płaskie raczej, no takie najbardziej potrzebne rzeczy. Te szuflady raczej podzielę na tematyczne, ponieważ no tutaj będzie elektryka, powiedzmy, tutaj jakaś hydraulika, tutaj powiedzmy jakieś takie, jakiś osprzęt do elektronarzędzi typu wiertła, jakieś tarcze i tak dalej. Na końcu chyba jakieś takie drobiazgi z elektryki, jakieś kołki najbardziej potrzebne, no takie same drobiazgi. Za chwilę ją zapakuję narzędziami i pokażę Wam, jak to wygląda i też y, moje odczucia co do wagi tej skrzynki już załadowanej. A więc tak, skrzynka już jest załadowana. Co do wagi, no myślę, że już dwadzieścia kilogramów jest. Ale to chyba w niczym nie będzie przeszkadzać, ponieważ na większość robót jak jadę, to mam ze sobą wózek taki transportowy, albo taki z marketu na takich dwóch kółkach, taki leciutki składany, albo taki większy, też składany, ale już solidniejszy, tam do dwustu kilogramów on jest, więc spokojnie zawsze można przewieźć. No, co prawda teraz jestem na mieszkaniu yy, na czwartym piętrze, bez windy, no i po schodach trochę trzeba się nabiegać, nadźwigać, ale a ja akurat siłę mam, więc chyba nie będę narzekał. Co prawda warto dbać o zdrowie, ale czasami niestety trzeba coś dźwignąć. A więc tak, pokażę Wam przykładowe rzeczy, które tutaj załadowałem. Tutaj, tak jak mówiłem, jakieś klucze, takie najbardziej potrzebne rzeczy. Co prawda będzie ich o wiele więcej. Tutaj też możemy trochę wyżej położyć, ponieważ tu jest ta obudowa taka trochę wygięta, trochę większa. Może od razu podam wymiary skrzynki. Warto wiedzieć, chociaż można znaleźć w internecie, jak wszystko. Tak około pięćdziesięciu dwóch, pięćdziesiąt jest miejsce ładunkowe na około dwudziestu jeden do dwudziestu dwóch centymetrów. Szuflady. Tutaj akurat miały być rzeczy elektryczne, ale akurat nie mam ich tutaj.
No czterdzieści cztery i pół powiedzmy miejsce ładunkowe na, na dziewiętnaście i tak na wysokość to około pięciu centymetrów. A więc tutaj są powiedzmy elektryczne rzeczy, chociaż dużo jeszcze, jeszcze narzędzi nie mam tutaj załadowane, ponieważ większość jest w samochodzie albo w warsztacie. Dalej, tutaj miała być hydraulika i trochę jest hydrauliki. Tutaj, tak jak mówiłem, wiertła, jakieś tam bity, tarcze, wszystko taki osprzęt do elektronarzędzi, jakaś koronka nawet się znalazła, znalazła, wykrętaki. I na końcu będą jakieś tam kołeczki, takie drobiazgi, a warto takie rzeczy trzymać, ponieważ no, czasami trzeba improwizować i, i czasami coś na, na pewno będzie potrzebne. Nieraz już tak miałem, że coś gdzieś nie pasowało, coś trzeba było podeprzeć, jakiś klin włożyć. No warto takie rzeczy nosić, więc tak to będzie. Wszystkie szuflady sobie podpiszę, żeby zapamiętać, ale to później. A więc tak, chciałem jeszcze omówić jedną rzecz, a mianowicie yy, można tutaj, wiadomo, załadować jakieś kuwetki mniejsze, organizery, żeby to wszystko nie latało w środku, ale w moim przypadku akurat tak to wszystko będzie załadowane, że raczej nie będzie miejsca, żeby coś luźno latało. Yy, druga rzecz, to tutaj są takie zapadki i można tą szufladę, tak jak mówiłem wcześniej, wyciągnąć. Chyba na dół je się daje. A może do góry? A może na dół i do góry. Nie wiem dokładnie, jak to jest, ale i można włożyć, wiadomo, przemienić gdzieś tam do innej skrzynki, przełożyć. Nie ma raczej z tym problemu. O, tutaj coś nie weszło jeszcze. O, już chyba jest. To jeszcze. Dobra, chyba nic nie rozwaliłem, ale ja raczej tego nie będę robił. Chyba łatwiej jest całą skrzynkę czasami zanieść niż pojedyncze szuflady. No dobrze, z mojej strony to już wszystko. Chyba wszystko omówiłem, o niczym nie zapomniałem. Jeszcze raz zachęcam do subskrypcji niesubskrybujących kanał i do następnego. Na razie, cześć.